Korzystając z tego, że testuję właśnie S dwadzieścia trzy Ultra, postanowiłem pokazać Wam i odpowiedzieć też na często zadawane pytanie, jak telefon z Androidem, czy to Samsung, Xiaomi, OnePlus i tak dalej, będzie działał z tymi słuchawkami, które też sam posiadam, czyli AirPodsami Pro, tutaj konkretnie drugiej generacji, ale tak jak nie ma znaczenia, jakiego Androida używacie, no powiedzmy większego znaczenia, tak samo nie ma znaczenia, czy używacie AirPodsów Max, czy najtańszych AirPodsów drugiej generacji, bo generalnie wszystkie te słuchawki będą działały bardzo, bardzo podobnie, jeśli chodzi o użytkowanie ich z innymi telefonami aniżeli iPhone'ami. I o tym wszystkim, z jakich funkcji będziecie mogli korzystać, z jakich niestety nie, a także kto powinien zainteresować się w ogóle zakupem tych AirPodsów do swojego telefonu, będzie właśnie w dzisiejszym filmie. I gwoli wstępu, jeśli się zainteresujecie zakupem, bo stwierdzicie, że tak, po obejrzeniu tego materiału chcecie je kupić, to linkuję w opisie tego filmu do sklepów, w których można dostać taniej te AirPodsy, a są to sprawdzone sklepy, ale sklepy, które robią po prostu wyprzedaże i tak dalej. W związku z tym będziecie mogli zapłacić około kilkaset złotych taniej nawet, aniżeli w oficjalnym sklepie Apple, więc warto te miejsca właśnie sprawdzać. Linki macie na dole. Natomiast skupiając się na meritum dzisiejszego odcinka, to nie jest recenzja, test tych słuchawek. Jak chcecie o nich posłuchać, nawet jak działają po czterech miesiącach, jak korzystam już z nich, z tych AirPodsów Pro drugiej generacji, to zapraszam Was do innego mojego materiału. W tym jednak chcę się skupić na tym, co dostajecie w momencie, w którym macie właśnie faktycznie telefon z Androidem i dokupujecie sobie słuchawki od Apple'a. Generalnie AirPodsy i Beatsy to nie jest to samo i od razu Wam na wstępie powiem, że Beatsy lepiej działają z Androidem, bo po pierwsze mają aplikację do sterowania, zarządzania tymi słuchawkami. Tutaj tak naprawdę nic takiego nie macie i w połączeniu z tym, że niestety te słuchawki magicznie nie łączą się z urządzeniami z Androidem, to znaczy po otwarciu klapki po raz pierwszy nie wyskoczy Wam tutaj żaden pop-up, żeby się łatwo z nimi fajnie połączyć. Musicie wejść w ustawienia Bluetooth, znaleźć te słuchawki, jednocześnie przyciskając z tyłu ten przycisk, który jest na pudełku i wtedy te słuchawki dopiero Wam się sparują. Plus tej sytuacji jest taki, że jak one raz już się połączą z tymi słuchawkami, wasz telefon, to później automatycznie będzie wznawiał te połączenie w momencie wykrycia ich. W związku z tym nie trzeba tutaj każdorazowo wchodzić do tych ustawień i od nowa je parować, bo to by było bez sensu. Ale niestety z rzeczy, które już tutaj nie działają, to po pierwsze macie słabą możliwość personalizacji tego dźwięku. W zasadzie nie da się nic ustawić mając te AirPodsy na waszym telefonie z Androidem. Wejdziecie sobie w ustawienia i tam naprawdę, jak widzicie, nic nie ma. Możecie sobie ewentualnie zmienić nazwę tych słuchawek z większych rzeczy. To jest akurat słabe ze względu na to, że Apple tutaj to strasznie okroiło. No i nie można nawet sobie zdecydować tym, co chcecie, aby te słuchawki robiły po przyciśnięciu jeden, dwa, trzy razy tego pałąku, który jest tutaj z boku albo z drugiej strony nie możecie w prostszy sposób kontrolować, regulować tego, czy te słuchawki mają mieć na przykład włączone A N C w przypadku wersji Pro czy Max, czy po prostu mają z niego nie korzystać. Tyle dobrze, że możecie tym sterować w momencie, w którym macie te słuchawki w uszach, to przyciskając je dłużej włączacie ten tryb, albo drugi raz przyciskając wyłączacie go i tak w ten sposób dosyć ograniczony, jak widzicie, możecie tym sterować. Także generalnie sterowanie, zarządzanie tymi słuchawkami jest tutaj tragiczne, albo można określić, że po prostu go nie ma i niestety na tym dużo tracicie, ze względu na to, że nie można sobie też skonfigurować dźwięku przestrzennego. Jedynie można się sugerować tym, aby pobrać aplikacje z Google Play, które są faktycznie i trochę pomagają w zarządzaniu tymi słuchawkami, ale generalnie tutaj już trzeba kombinować i takowe właśnie pobierać, aby sobie zobaczyć, co one potrafią i jak możecie w ogóle zarządzać tymi słuchawkami, ale od razu zaznaczam, że nie jest to oficjalna apka od Apple'a, więc ona może różnie działać. Już do listy rzeczy, które nie działają w połączeniu AirPodsów z Androidem, gdzie już na tej liście mamy takie rzeczy jak sterowanie czy konfiguracja tych słuchawek, brak dźwięku przestrzennego, dochodzą kolejne elementy takie jak automatyczne wznawianie i pauzowanie muzyki. Jak sobie włożycie te słuchawki do uszu, nawet jak one są połączone z telefonem, to muzyka się nie wznowi, teledysk nie zacznie dalej lecieć i to samo będzie wyglądać w momencie, w którym macie puszczony jakiś film, muzykę, podcast, wyciągacie słuchawkę z ucha. W przypadku iPhone'a automatycznie ta treść się jakby pauzuje, możecie sobie później do niej wrócić. Natomiast w przypadku Androida trzeba te słuchawki wyciągnąć z ucha, włożyć do pudełka, trwa to kilka sekund i dopiero film się pauzuje. W związku z tym to akurat wygląda dosyć słabo. Tyle dobrze, jeśli miałbym ocenić całą jakość połączenia, no to ta się nie różni w ogóle w stosunku do iPhone'a, nie ma tutaj żadnych problemów z zasięgiem, nie ma jakichś problemów z szumami, z trzaskami, więc pod kątem samej jakości chociażby prowadzonych rozmów, czy też na przykład słuchania muzyki w dalszej odległości od źródła dźwięku jest po prostu bardzo dobrze. No i czwartą taką kluczową rzeczą jest to, że na próżno tutaj szukać wsparcia dla funkcji znajdź. W związku z tym, jak sobie zgubicie te słuchawki, czy to w domu, bo nie będziecie wiedzieli, gdzie je położyliście, czy to na mieście, to niestety ta opcja nie będzie działać i nie będziecie mogli znaleźć tych słuchawek, jak ktoś wam je buchnął, czy jak je zgubiliście, no bo po prostu nie ma gdzie tego śledzić. Czyli cztery takie kluczowe funkcje po prostu tutaj nie działają. Jak mam być z wami szczery, dla mnie to są takie kluczowe funkcje, takie game changery, dla których ja wybieram AirPodsy, dla których ja też rekomenduję ich zakup, bo umówmy się, że sama jakość dźwięku czy bateria w tych słuchawkach jest dobra, bardzo dobra, tak samo jak A N C może być bardzo dobre, może być dla niektórych świetne, ale ogólnie są poszczególne modele słuchawek, które działają lepiej na baterii, albo które lepiej grają, albo które mają lepsze A N C. AirPodsy łączą wszystko w jedno, w sensie mają na bardzo dobrym poziomie niektóre rzeczy wybitne, ale ogólnie nie są liderami w poszczególnych kategoriach.
Bo można po prostu znaleźć, zwłaszcza za tak wysoką cenę, jeszcze lepsze słuchawki pod jednym czy pod drugim kątem. Natomiast te automatyczne, magiczne funkcje, automatyczne łączenie się z iPhone'em, przełączanie pomiędzy urządzeniami, z którymi są sparowane, czy sterowanie sobie w ogóle tym dźwiękiem, odpalanie dźwięku przestrzennego, to są rzeczy, za które warto dopłacić, a przynajmniej ja tak myślę i ja to rekomenduję i tak w ten sposób uargumentowuję fakt, że są te słuchawki właśnie brane pod uwagę w zestawieniu, jakie słuchawki T W S kupić w jednym czy w drugim roku. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi, że tutaj generalnie racjonalność tego zakupu pojawia się w momencie, w którym macie dostęp do tych wszystkich rzeczy, a niestety w przypadku połączenia z Androidem możecie sobie sterować A N C w ten sposób, jak pokazywałem. Jakość brzmienia oczywiście jest bardzo dobra, kapitalna, A N C działa, ale o tym wszystkim mówiłem w zasadzie w recenzji tego telefonu i to się jakby nie będzie zmieniać, oprócz tego, że nie macie możliwości włączenia tutaj dźwięku przestrzennego, także jakby walory audio są na tym samym poziomie jak w przypadku iPhone'a, ale odpadają nam wszystkie te inne funkcje, więc teoretycznie tak, na pytanie, czy AirPodsy działają z Androidem? Oczywiście, że działają. Czy dobrze działają? No to jest już kwestia sporna, bo są ograniczenia w postaci niektórych funkcji. Część nie działa, część działa, jak widzicie, w okrojony sposób. No i siłą rzeczy, kupując te słuchawki, skazujecie się na to, że albo za jakiś czas będziecie chcieli je zmienić, albo będziecie chcieli kupić iPhone'a zamiast waszego Androida. Wydaje mi się, że Apple to trochę specjalnie robi, że nie daje aż takich możliwości, jeśli chodzi o chociażby o personalizację, zarządzanie tymi słuchawkami poprzez jakąś oficjalną aplikację, poprzez oficjalne wsparcie na te telefony. Z Beatsami, tak jak Wam mówiłem, jest inaczej. No i później kwestia tego, ile trzeba za nie zapłacić. Jeśli kupujecie za tysiąc, tysiąc dwieście, a to jest raczej sugerowana obecnie cena w tych większych sklepach tych słuchawek, no to oczekujecie, że będziecie mieć dostęp do wszystkiego, że tu będzie wszystko działać jak najlepiej, a okazuje się, że w praktyce no tak to nie będzie wyglądać, bo część rzeczy po prostu, jak widzicie, jest mocno okrojona, z części funkcji totalnie nie skorzystacie. No i jedyną rzeczą, z której naprawdę będziecie mogli się cieszyć, tak jak użytkownicy iPhone'a, to kwestia A N C, tutaj się jakby nic nie zmienia. No i z drugiej strony dobrej, bardzo dobrej jakości brzmienia tych słuchawek, czy też prowadzenia rozmów, chociaż z tym różnie bywa, o czym Wam też mówiłem w teście czteromiesięcznym tych słuchawek. Natomiast z pozostałych rzeczy, za które i tak płacicie, a z których nie możecie korzystać, no jest to dosyć bezsensowna kwestia. Także reasumując, można oczywiście sobie kupić te słuchawki, możecie z nich normalnie korzystać, ale w pewien ograniczony sposób, bez dostępu do wszystkich funkcji, więc jak zapytacie mnie, czy warto je kupić mając Androida, to zrobię takie mech, nie wiem. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, bo jak liczy się dla Was A N C i jakość brzmienia i podoba Wam się ten design, no to można próbować, ale mówiąc szczerze, w tej cenie to kupicie na pewno model od Sony czy od Bang Olufsen, które będą grały bardzo dobrze, tak samo dobrze, a może nawet lepiej, będą miały takie samo A N C, a może nawet lepsze. No i tak nie będziecie mieć tych funkcji, które mają te słuchawki w połączeniu z iPhone'em, no bo macie Androida, także nic na tym nie stracicie, a przynajmniej zaoszczędzicie na przykład jakąś kasę. Także jak widzicie, mając tego Androida na razie te połączenie nie jest zbyt komfortowe, być może w przyszłości to się zmieni, być może Apple tutaj pójdzie po rozum do głowy, Albo zmieni strategię biznesową, bo myślę, że na to bardziej wygląda i doda na przykład jakąś aplikację, która pozwoli na obsługę tych słuchawek, na włączenie ewentualnie dodatkowych funkcji, no ale na tę chwilę z tych rzeczy nie można korzystać. Niemniej, jeśli byście chcieli i tak kupić te słuchawki, to w tych sklepach, tak jak Wam mówiłem, jest trochę taniej, aniżeli na stronie Apple'a, bo tam jest prawie tysiąc pięćset złotych. Wow! Także możecie tam zajrzeć, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!